Pa, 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 Stańczyk2. Nowa twarz Stańczyka 2. Cześć wszystkim, oczywiście nie lubię Putina jakoś bardzo, ale mam część halabardy i pozdrawiam was bardzo gorąco. Dzisiaj z innej strony będziemy rozmawiać na temat prawa jazdy i tego, co mi się w tej kwestii wydarzyło. Stańczyk będzie też krótki, dlatego zachęcam do oglądania.
Podatki to mój wróg, podatki idą w dół, podatki to mój wróg, podatki idą w dół.
A więc, byłem sobie, dostałem list w sumie rzecz biorąc, na temat musi pan nowe prawo jazdy wyrobić, bo miałem tylko na 3 lata przez błąd lekarzy. No i idę, dowiaduję się, że <laughs> za badania muszę zapłacić dwie stóweczki. Hajs się musi zgadzać, dwie ustawowo wprowadzić, że dwie stóweczki teraz. Wcześniej było to 50 zł. Czy coś się zmieniło w kwestii badań? Nie, nic się nie zmieniło, jest to samo, nawet krótsze miałem te badania. <laughs> A muszę zapłacić więcej hajsu. No ale pieniążki się zgadzać muszą oczywiście. Jeszcze oczywiście później idziesz, płacisz stóweczkę, no bo kurczę, darmowe, tanie państwo, panie, idź pan płać. Przecież kurczę, obiadki musimy sobie kupić, za co to? Przecież za darmo nie dają obiadów nam, musisz pan iść, teraz hajsik zapłacić. No szkoda, szkoda, no kurczę, 300 zł w plecy. Jeśli myślisz, że masz bezterminowe prawo jazdy, to mam dla ciebie super wiadomość, a mianowicie od 2012 roku w Polsce prawo jazdy jest wydawane na 15 lat. Za 15 lat przyjdzie do ciebie liścik i przyjdzie zapłacić za badania. Witamy w Polsce! Woo! Dobrze. Jakie jest moje zdanie na ten temat w ogóle w kwestii prawa jazdy? Ja kiedyś mówiłem, zakładam partię. Cały czas to robię, tylko bardzo powoli. Ale powiedzmy, że mam nadzieję kiedyś skutecznie. Ogłaszam się pierwszym interrexem. W tym momencie się ogłaszam. Pierwszy interrex. Czy miałbym ten, szczerce, to mi się bardziej tak jakoś tutaj ten. Ogłaszam się pierwszym interrexem i buduję nowe państwo, to będzie Korona Polski. Jeśli wam się podoba ten pomysł, oczywiście lajkujcie, piszcie, będę wam mówił co dalej. Kwestia jest tego typu, że w moim państwie, powiedzmy, jak będzie wyglądało prawo jazdy. Prawo jazdy nie będzie w kwestii takiej prywatnej. Będziesz musiał tylko na początku, tak ustalmy, przejechać 30 godzin. Później oczywiście zrobimy, że w ogóle będzie wolna amerykanka, ale na początku 30 godzin jazdy. Później ktoś ci podbije i możesz jeździć. I etap sio. Później jeszcze w ogóle rodzice zrobimy, że mogą te 30 godzin przejechać swoimi pociechami i ich nauczyć. A później już, tak jak mówiłem, wolność. I kwestia jest tego typu, czy uważacie, że prawo jazdy spowodowało, że mamy mniej wypadków na drogach? No nie wydaje mi się. Czy że na przykład, nie wiem, ludzie bezpiecznie jeżdżą, znają przepisy. <laughs> Ludzie, którzy mają prawo jazdy, nie znają przepisów. Jeżdżą na wyczucie w większości. Kierowcy, wariaci jeżdżą i to nic nie dało. Jak ja to widzę? A mianowicie państwo chce tylko zarobić, wydając te prawo jazdy i zgarniać tylko hajs, oni mają gdzieś wasze bezpieczeństwo. Sami jeżdżą po pijaku, no i ich bronią się immunitetem później. Dokładnie. Polski język być trudny. Ale uważam, że większe kary. Większe kary i to nie tak, że tam większe, większe, tylko takie lewactwo teraz ze mnie wyjdzie, a mianowicie kary w stosunku do tego, ile ktoś zarabia i większe, jeśli ktoś zarabia więcej. I to troszkę może odstraszyć kierowców, tych takich, którzy niedzielnych kierowców, którzy się nie chcą uczyć i nie znają przepisów, wyjeżdżają na drogi i też rodziców, którzy dają swoim pociechom auta, żeby się musieli nauczyć i kursy oczywiście będą prywatne, jak ktoś będzie się chciał uczyć, nie ma problemu. Tylko jak złamiesz przepis, to już niedobrze, to już będziemy cię łapać mandatami. Srogimi oczywiście, rzecz ten, tutaj bardzo srogimi. No i to myślę, że jakiś tam sposób rozwiąże. Poza tym bardzo drogi są istotne, jakiej są jakości i tak dalej. I tutaj trzeba poza tym iść. No ale to jest jeszcze dłuższy temat. Uważam, że tak jak samo nie ma prawa do chodzenia, a chodzenie też zajmuje dużo czasu i to też nie jest niebezpieczne. Wychodzisz na ulicę, przechodzisz przez pasy i co? I potrzebujesz do tego może specjalnego kursu teraz, żeby chodzić po drodze. Nie, nie potrzebujesz. Mam nadzieję, że tego pomysłu nie wymyślą, że nie ściągną za mnie tego pomysłu, żeby wyciągnąć więcej hajsu, bo oni mają wszystko, wszystko, żeby określić obywateli. Mam nadzieję, że nie będzie tak samo jak nie wiem, nie stawajcie się niewolnikami takimi umysłowymi. Jeśli nie potrzebujecie prawa do chodzenia, to po co wam prawo do jeżdżenia autem? Jeśli ktoś was nauczy, macie poczucie, że jeździcie, wielu znajomych moich jeździło bez prawa jazdy i żyją i spoko. A wielu ludzi ma prawo jazdy, nie umie jeździć albo jest w ogóle wariatami. Co? Coś zmienia? Nie. A więc w moim kwestii będzie bardzo większa swoboda. No i przy okazji tylko pozwolenia też na początku bym wydawał tylko ludziom, którzy siedzą w logistyce i chcą dawać tam przewozy, tiry, auta przewozowe i tak dalej. Tylko tyle. To był Stańczyk2. Bardzo krótki, tak jak mówiłem. Pozdrawiam, nie lajkujcie, nie subskrybujcie, nie komentujcie, bo nie jest to dla mnie w żaden sposób istotne.